Czy kiedykolwiek ufałeś komuś tak bardzo, że zignorował wszystkie znaki? Czy kiedykolwiek wierzyłeś, że miłość, którą zbudowałeś z wysiłkiem, cierpliwością i poddaniem, czy będzie to trwało wiecznie? Co by było, gdyby w najbardziej symbolicznym dniu ich wspólnej historii pojawił się z inną kobietą? Co gorsza, kobieta w ciąży. I powiedział na oczach wszystkich, to jest moja prawdziwa żona. Co byś zrobił? Płakać? Czy mógłbyś błagać? Czy wyrzuciłbyś wszystko w powietrze? Albo po prostu się uśmiechnij, bo już wszystko wiedziałam i byłam gotowa. To historia kobiety zdradzonej, upokorzonej, ale nigdy nie został pokonany. Prawdziwa historia bólu, objawienia, a kiedy pokazała mu ukryte, nie wiedział, gdzie przy... Przygotuj. Ta historia sprawi, że przemyślisz wszystko miłości, lojalności i nowego początku. Zanim zaczniesz, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i powiedz mi tu w komentarzach, z jakiego miasta oglądasz dziś tę historię. Teraz tak, zacznijmy. Niektóre daktyle mają tak wielką wagę symboliczną, że czujesz potrzebę, aby wszystko było idealne. I dla mnie dzisiejszy dzień był dokładnie taki. dwanaście lat małżeństwa. Nie było to ani dwanaście dni, ani dwanaście miesięcy. Obok tego samego mężczyzny spędziło ponad cztery tysiące poranków. Niektóre dni były dobre, inne nie tak bardzo. Ale nigdy nie przestałem w nas wierzyć. Obudziłem się wcześnie, jak zawsze. Przygotowałam kawę, posprzątałam dom, wybrałam sukienkę, którą zawsze komplementował. To wino, którym mówił, że pozostawiało mnie w kinowych oczach. Nałożyłam czerwoną szminkę, związałam włosy według jego uznania, a nawet zrobiłam proste ciasto, bo zawsze, że moje pomarańczowe ciasto jest lepsze jego mam. I to z niego było najwyższym komplementem. W głębi duszy wiedziałam, że w ostatnich miesiącach nie był już. Pocałunki ucichły, oczy wydawały się odległe. Noce są coraz cichsze. Ale to wszystko przypisywałam stresowi pracy, rutynie, dorosłemu życiu. W końcu, kto cały czas żyje bajką, mimo to dziś uwierzyłem. Chciałem w to uwierzyć. Czekałem z mieszaniną niepokoju i nadziei. Z każdym hałasem samochodu na ulicy moje serce biło szybciej. Wyobraziłam sobie, jak przyjeżdża z kwiatami, a może zabiera mnie na kolację, jak za dawnych czasów. Prawie słyszałem, jak mówi: kochanie, wiem, że byłem daleko, ale dziś tylko zegar wybił siódmą wieczorem, potem osiem, potem dziewięć i nic. Jedzenie, wino wciąż było w kieliszku, a cisza mieniła się we mnie. Słyszałem odgłos przekręcany w drzwiach, zerwałem się na równe serce, zanim zgasł, nie był, zanim falujące brązowe włosy obcisła sukienka na jej ostro zaokrąglonym brzuchu. Ciężarna, spojrzała na mnie z niemal dziecięcym dyskomfortem, jakby weszła, nie wiedząc, czy jest mile widziana. On z kolei miał zimny, niemal znudzony wyraz twarzy. Koniec z udawaniem, powiedział ze spokojem kogoś, kto wręcza rachunek. Dzisiaj stałem się szczery.
To jest teraz moja prawdziwa żona. Czas się zatrzymał. Moje ciało zamarło od stóp do głów, ale nie płakałam. Nawet nie krzyczałam. Ja po prostu uśmiech. I w tym momencie już tego nie zauważył, ale miałem wszystko pod kontrolą. Przez kilka sekund mówiła tylko przeszywające, ciężkie, niemal okrutne. Spojrzał na mnie, spodziewając się jakiejś reakcji. Może krzyków, policzków, łez. Ale je otrzymał, to pogodny udziwiło go bardziej niż jakikolwiek skandal. Kobieta w ciąży nie swojo. Wyglądało na to, że żałuje, że tam jest, jakby nagle zdała sobie sprawę, że to nie jest zwykła kolacja. Trzymał ją jednak mocno za rękę, jakby chciał zaznaczyć terytorium. Jesteśmy razem od ponad roku, ciągnął, jakby chciał się z tego usprawiedliwić. Kilka razy próbowałem cię opuścić, ale ty grałeś w ciemno. Skinąłem głową. Myślał, że mówi mi coś nowego. Jest w szóstym miesiącu ciąży. I weźmiemy ślub, jak tylko skończy się ten rozwód. Dodała tym tonem wyższości, który przypomniał mi, dlaczego dawno temu zaczęłam patrzeć na niego innymi oczami. Mimo to zachowałem uśmiech. Wziąłem głęboki oddech i powiedziałem spokojnie. Cieszę się, że zdecydowałeś się tu przyjechać. To sprawia, że jest mi łatwiej. Zmarszczył brwi. Kochanek wyglądał na zaskoczonego. Co to znaczy dla ciebie? Spytał. Nie odpowiadając od razu, odwróciłem się i poszedłem na korytarz. Każdy mój krok odbijał się echem w cichym domu. W sypialni otworzyłam pierwszą szufladę komody i wyjęłam czarną teczkę, która leżała tam od miesięcy, czekając dokładnie na ten moment. Wróciłem do pokoju. Oboje stali bez ruchu, jakby obawiali się tego, co będę nosił w rękach. Zanim zajmiesz się tym teatrem, zacząłem powoli otwierając teczkę. Myślę, że lepiej będzie, jeśli dowiesz się kilku rzeczy. Skrzyżował ramiona, próbując utrzymać kontrolę. Kobieta odwróciła wzrok. Nie jestem takim głupcem, jak myślisz. I nie dzisiaj wiem o was dwojgu. Wyjawiłem, podając plik papierów leżących. Tu są daty, zdjęcia, wiadomości, a nawet transakcje bankowe. Czekałem tylko, aż dasz mi ostatni prezent. I tak się stało. Zbladł. Kochanek, blady, zrobił krok naprzód. Wiedziałeś o mnie? Spytała prawie szept. Od początku, odparłem. Ale chciałem zobaczyć, jak daleko się posuniesz. Próbował się roześmiać, ale głos mu drżał. To niczego nie zmienia. Liczy się to, że wyjdę z tego domu. Wszystko to tutaj jest moje. Nie masz gdzie paść martwy. Och, nie wiedział jeszcze, co będzie dalej. To prawda, nie mam gdzie padnąć martwy. Według ciebie. Ale zobaczmy, czy nadal będziesz tak myśleć, gdy przeczytasz to, co znajduje się na końcu folderu. Napięcie w pomieszczeniu było gęste jak mgła, a ja nadal nie pokazałem nawet połowy tego, co było przechowywane. Nerwowymi rękami podniósł papiery. Opuszki jego palców drżały, choć starał się utrzymać pozę. Jego kochanka patrzyła na niego szeroko otwartymi oczami, jakby dopiero w tym momencie zdała sobie sprawę, że weszła w znacznie brudniejszą grę, niż sobie wyobrażała. Przez kilka sekund w milczeniu przeglądał dokumenty.
Drukowane zdjęcia z dyskretnych spotkań, zrzuty ekranu wiadomości wysyłanych z jego telefonu komórkowego na numer zapisany jako klient, dowód przelewów bankowych. Jeden z nich opiewa na dokładną wartość samochodu, który, jak powiedział, sprzedał, aby spłacić. Nic z tego nie było dla mnie nowością, ale dla niej każdy liść wyglądał jak ostrze. Powiedziałeś mi, że od miesięcy jesteś w separacji. Kochanka wybuchnęła, a jej głos dławił się frustracji. Powiedział, że jego żonie jest zimno, że już mu na tym nie zależy, że śpią w osobnych łóżkach. Upuścił papiery na stół, jakby się paliły. To nie jest teraz ważne. Liczy się to, że to małżeństwo się skończyło. To dla ciebie koniec, odparłem cichym i stanowczym głosem. Ale z prawnego punktu widzenia nadal jesteśmy małżeństwem, a wszystko, co zostało zbudowane w ciągu tych lat, jest chroniony. Powoli podszedłem do szafki. Wyjąłem starą drewnianą skrzynkę, w której trzymałem stare listy i małe tajemnice. Stamtąd wyjąłem umowę z podpisem poświadczonym notarialnie. Data w stopce? Osiem miesięcy temu. Rozpoznajesz tu ten podpis? Spytałem, wyciągając kartkę. Zawahał się. Czytać. Kolor zniknął z jego twarzy. To jest... Czy to jest umowa darowizny domu? Skinąłem głową. Tak. Sam go podpisałeś, pamiętasz? W prezencie na naszą jedenastą rocznicę. Przeniosłeś mi połowę domu, ale nie przeczytał uważnie klauzul. Twoja część jest tymczasowo związana ze mną na kolejne trzy lata. Jeśli złożysz pozew o rozwód wcześniej, stracisz łącznie z terenem szopy i wspólne konto. Spojrzał na mnie, jakbym wbił w niego niewidzialny nóż. Ale ja nie krzyczałam, nie płakałam. Po prostu pozwoliłem, by przemówiła cicho. Mistrzyni cofnęła się o krok. Nie. Czy to ty mnie tu zmusiłeś? Patrzeć, jak tracisz wszystko? Zamknij się, Marina. Warknął, w końcu tracąc panowanie nad sobą. Nic nie rozumiesz. Zarumieniła się. Rozumiem wystarczająco. Okłamałeś mnie i okłamałeś ją. A teraz to ja mam zapłacić? Patrzyłem na wszystko ze skrzyżowanymi rękami. Ani słowa. Żadnych łez. W tej ciszy był cały krzyk, którego nigdy nie wypuściłem z siebie. W moim spokoju pojawiła się wściekłość, której nigdy nie potrafił rozpoznać. Jeśli chcesz kontynuować, to w porządku, powiedziałem, zabierając z powrotem dokumenty i teczkę. Ale teraz wszystko będzie po mojemu. Odwróciłem się i pewnym krokiem wyszedłem na korytarz. Nie ruszyli się z miejsca. Ich świat, do tej pory wygodny i ukryty, został wyrwany z cienia. I ten uśmiech, który wydawał mu się tak dziwny, z drugiej strony, to był dopiero początek. Spokojnie zamknęłam drzwi sypialni. Na zewnątrz pokój pogrążył się w upiornej ciszy, w której każdy trawił własną porażkę. Usiadłem na brzegu łóżka. Nie płakałam, nie drżałem, ale pozwoliłem sobie na to, by poczuć. I wtedy zdałam sobie sprawę, że nie byłam sm- Byłam wyczerpana. Dwanaście lat. Dwanaście lat miłości, cierpliwości, wytrwałości. Dwanaście lat, w których dałem z siebie wszystko. Absolutnie. Przyjechał do tego domu ze starym materacem i dwoma szklankami. Przyniosłem garnki, zasłony, dostojeństwo. Byłem żoną, przyjaciółką, kochanką, pielęgniarką. Byłem wsparciem, gdy bankrutował, doradcą, gdy wątpił w siebie, tarczą, gdy świat odwracał się plecami.
A jednak, czy miał odwagę spojrzeć mi w oczy i powiedzieć, że inna żona jest prawdziwą żoną? Wstałem i poszedłem do szafy. Wziąłem starą, pożółkłą od czasu kopertę. W środku listy, które pisał do mnie na początku małżeństwa. Wieczne obietnice, przysięgi miłości, które dziś brzmiały jak żart. Jesteś moim domem. Jeśli któregoś dnia się zgubię, znajdź mnie, bo moja dusza zawsze cię rozpozna. Odłożyłem wszystko z powrotem. Te słowa już mi nie odpowiadały. Podszedłem do okna. Ulica była spokojna, latarnie przesączały się drzew. W oddali zaszczekał pies. Życie na zewnątrz było, jak zawsze, obojętne na ból tych, którzy kochają samotnie. Przypomniałam sobie dzień, w którym poprosił mnie o rękę. Wynajmowaliśmy tylko dwa pokoje i dzieliliśmy małe marzenie, ale nasze. W tym czasie łatwo mu się płakało. Pisał mi notatki w pudełku śniadaniowym, zadzwonił do mnie tylko po to, żeby powiedzieć kocham cię. Gdzie zginął ten człowiek? W którym momencie na ścieżce zgubił się ode mnie? A może to ja zostałem? W pomieszczeniu powietrze było gęste. Marina, kochanka, stała zawstydzona, bawiąc się telefonem komórkowym. Usiadł, potarł czoło, jakby próbował się obudzić z koszmaru. Zmieniłaś się, powiedział nie patrząc. Tak, odparłem. A wiesz, co jest gorsze? Nie zauważyłem, bo był zbyt zajęty patrzeniem na... Prychnął, starając się wyglądać bezpiecznie. Stałaś się zimną, wyrachowaną kobietą. Nie, stałam się kobietą, która zmęczyła się kochaniem. Zrozumiał, że bez wzajemności. Byłem gorący zbyt długo, aż się spalił. Teraz masz do czynienia z popiołami. Wstał nagle. To tak nie zostanie. O tak, odparłem, bo mam wszystko zbawione. A ty ma tylko to, co pozostało z jego kłamstw. Spojrzał na Marinę, jakby szukał wsparcia. Odwróciła wzrok. Dwanaście lat wymazane? Nie. Nie zostały one usunięte. Byli zarejestrowani, przechowywane. A teraz będą moją bazą do odrodzenia. Bo to, co uważał za koniec kolejki, z drugiej strony, tak naprawdę był to dopiero początek mojej historii. Światło z abażuru w pokoju było miękkie, ale otoczenie zdawało się być porwane przez niewidzialną burzę. Marina usiadła na rogu sofy, niewygodna. Majstrował przy paznokciach, odwrócił. Nie było już aroganckiej błyskotliwości kogoś, kto uważał ją za zwycięzcę sporu. Wydawała się teraz po prostu kobietą w niewłaściwym miejscu, o niewłaściwym czasie, obok niewłaściwego mężczyzny. On z kolei desperacko próbował odzyskać kontrolę nad sytuacją. Myślisz, że pobiłeś mnie tą całą inscenizacją? Powiedział, przechadzając się tam i z powrotem. Jutro idę do prawnika. Jeśli będzie trzeba, usunę twoje imię z konta, z domu, ze świata. Powodzenia. Odparłem spokojnie, bo wszystkie podpisane przez ciebie dokumenty są ważne. Notarialnie. Wspólne konto jest objęte blokadą prawną na mocy mojej decyzji od zeszłego tygodnia. A jeśli chodzi o dom, dałeś mi go, pamiętasz? Zatrzymał się. Patrzył na mnie tak, jakby widział kobietę, której nigdy nie spotkał. Już to wszystko ustawiłeś? Przygotowałem się. Jest różnica. Marina wstała. Nie. Czy wiedziałeś o nas przez cały ten czas? Wiedziałem, ale chciałem zobaczyć, jak daleko się pos... To dlaczego nas nie zatrzymałeś? Spytała niemal z lament. Bo nie był już mój, a ja...
To już nie było jego. Spojrzałem jej prosto w oczy. Potrzebowałem tylko oficjalnego powodu, aby położyć temu kres. I sprawdź to. Podał mi najlepszy możliwy powód. Ze złością kopnął nogą stołu. Kochasz to, prawda? Wszechmocny, mściwy. To nie zemsta, przerwał. To ochrona, poczucie własnej wartości, przetrwanie. Nazwij to jak chcesz. Po prostu wiem, że po raz pierwszy od dłuższego czasu wybieram siebie. Beze mnie nie wytrzymasz, krzyknął, a jego maska spadła na dobre. Jesteś tylko urażoną gospodynią domową. To ja tu za wszystko zapłaciłem. Wzięłam głęboki o- Płaciłeś tylko rachunek. Zapłaciłem za całe jego życie. Twoje zdrowie emocjonalne, twój wizerunek społeczny, jego stabilność. A ty wyrzuciłeś to wszystko do kosza dla fantazji nastoletniego mężczyzny. Cisza. Marina uniosła torebkę. Wystający pod sukienką brzuch świadczył o tym, że czas tam spędzony był zbyt cenny, by marnować go na krzyki. Odchodzę, powiedziała stan. To nie jest to, co mi obiecałeś. A jeśli okłamywałeś ją przez cały ten czas, co sprawia, że myślę, że ty też mnie nie okłamiesz? Próbował powstrzymać ją przed odejściem, ale ona zrobiła unik. Wyszedł szybkim krokiem, trzaskając drzwiami. Byliśmy tylko we dwoje. Po raz ostatni, ale nie byliśmy już parą. Byliśmy tylko końcem kłamstw. Powinnaś była zostawić mnie w spokoju, powiedział niemal dziecięcym tonem. Powinienem tak, ale teraz jest późno. Wziąłem klucze, komórkę, teczkę i podszedł do drzwi. Zamierzasz teraz wyjechać? Spytał zmieszany. Nie. Jesteś tym, który odejdzie. Imię i nazwisko widniejące w akcie notarialnym nie należy już do ciebie. A jutro komornik sądowy doręcza zawiadomienie. Zrobiłem dwa kroki na zewnątrz. Odwróciłem się po raz ostatni. Och, i dziękuję. Najlepszy prezent urodzinowy, jaki mógłbyś mi dać. Wolność. Następnego ranka obudziłem się w domu w ciszy. Nowa cisza. Już nie ciężki czy groźny, ale lekki. Jakby coś w końcu się we mnie ułożyło i wokół mnie. Spędził noc zamknięty w swoim starym biurze. Brak hałasu, przeprosin, żadnych błagań.
Żadnych przeprosin.
Mężczyźni tacy jak on nie wiedzą, jak prosić o przebaczenie. Wiedzą tylko, jak oskarżać lub próbować odzyskać władzę. Ale jego było już oficjalnie poza zasięgiem. Siedziałam w kuchni, spokojnie wypijałam kawę i czekałam. Punktualnie o dziesiątej rano zadzwonił dzwonek. Pani Estela? Powiedział chłopiec w niebieskiej kamizelce, trzymając w ręku kopertę ze znaczkiem. Zawiadomienie sądowe. Prosimy o podpisanie się. Podpisałem się pewną ręką. Zachowałem kopię. Role się odwróciły. Oficjalnie. Jakieś pół godziny później pojawił się na korytarzu. Był zaniedbany, z zapadniętymi oczami, jakby postarzał się o dziesięć lat w ciągu jednej nocy. Co to jest? Spytał, potrząsając kopertą, którą znalazł na drzwiach. Pierwsza z wielu niespodzianek. Odparłem, smarując tostem zawiadomienie o zablokowaniu aktywów. Dopóki wszystko nie zostanie prawnie rozwiązane, Nie wolno sprzedawać, przekazywać darowizn, ani przekazywać żadnych... Czyś ty oszalał? Czy to jest wojna? Nie, ko. To jest sprawiedliwość. Roześmiał się nerwowo. Potem gwałtownie rzucił kopertę na... Nic nie dostaniesz. Ten dom nadal jest mój. Ten samochód jest mój. Ta firma to był mój pomysł. To prawda, ale to było z, mo- z moim wsparciem, z moim... I wiecie, wszystko, co jest na papierze, dowodzi to. Wyjąłem z teczki kolejny do... Stara umowa, datowana na siedem lat temu. Zawierał on rejestrację spółki otwartej w imieniu tych dwóch. Poprosił o to, kiedy jego nazwisko zostało splugawione na placu. Mówiąc o zaufaniu, powiedział: zapomniałeś o tym, prawda? Spytałem, przesuwając mu kartkę. Przeczytał. Pobladły. Wspomniał o rozdarciu, ale powstrzymałem go spojrzeniem. To tylko kopia. Oryginał jest u mojego prawnika. I to z cyfrowym notariuszem. Możesz go rozerwać do woli. Usiadł pokonany. Wpatrywał się w stół, jakby wszystko, co wydawało mu się, że kontroluje, leżały na gruzach. Planowałeś to? Nie. Po prostu się przygotowałem. Plan należał do niego. Zdrada była twoja. Decyzja, by to wszystko zakończyć, należała wyłącznie do niego. Byłem po prostu na tyle sprytny, że nie odszedłem z pustymi rękami. Przesunął dłonią po włosach, zagubiony. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że jesteś zdolny. Cóż, powinienem był sobie wyobrazić. Ranna kobieta krzyczy, zdradzona kobieta płacze, ale niedoceniana kobieta uczyć. I pewnego dnia wstaje. Wstał powoli i wyszedł z pokoju. Po raz pierwszy od lat. Nie miał nic do powiedzenia, ani grozić, nawet nie atakuj, ani obrona. I w tej ciszy wiedziałem, że zwycięstwo należy do mnie. Dwa dni później zostałem wezwany na spotkanie w biurze mojego prawnika, Rafaela. Przyjaciel z dzieciństwa, jeden z tych, którzy dorastają razem, ale których życie z czasem oddala. Aż do momentu, gdy potrzeba znów nas zjednoczy. Przywitał mnie dyskretnym uśmiechem i uważnym wzrokiem. Estela, wszystko zrobiłaś dobrze. Dokumentacja jest solidna, a po ostatniej aktualizacji w tym procesie sprawy stały się jeszcze bardziej interesujące. Bardziej interesujące? Spytałem, siadając przed jego biurkiem. Rafael otworzył czerwoną t- Pamiętasz konto, które otworzyliście razem cztery lata temu? To dla projektu willi? Skinąłem głową. No cóż, przelewał stamtąd kwoty bez jego zgody, w tym na konta osób trzecich. Charakteryzuje to odstępstwo i naruszenie umowy. Jeszcze jedna uwaga dla ciebie. A kim są osoby trzecie? Odwrócił monitor w moją stronę. Na ekranie lista przelewów. Nazwiska nieznane, z wyjątkiem jednego, Marina S. Roca. Kochanka. Czy zapłacił za trousseau dziecka naszymi pieniędzmi? Spytałem z suchym śmiechem. A także wycieczka do Gramado dwa miesiące temu i wjazd nowego samochodu. Wszystko ze środków ze wspólnego konta. Wysłałem już załączone do procesu ekstrakty. Wkrótce sędzia zdecyduje o restytucji. Zamknąłem na chwilę oczy. To nie był bunt, który czułem. To było wyzwolenie. Każde odkrycie, zamiast mnie łamać, odbudowywało. Wychodząc z biura, wzięłam głęboki oddech. Poszedłem do pobliskiej kawiarni i zamówiłem espresso. Tam, sama, między stolikami pełnymi ludzi i uśmiechów, które do mnie nie należały, zdałam sobie sprawę. Jestem wolna. Następnego dnia otrzymałem nieoczekiwaną wiadomość. To było jej dzieryś z przystani. Cześć, Estela. Wybacz mi, że naruszam twoją przestrzeń, ale Muszę z tobą porozmawiać. Sam. Proszę. Przez chwilę się zawahałem, ale zgodziłem się. Spotkaliśmy się na ławce w parku późnym popołudniem. Ubrana była w proste ubranie, twarz miała opuchniętą, a oczy zaczerwienione. Bez makijażu, brak pozy. Nie wiedziałam, że on nadal jest legalnie żonaty, powiedziała od razu. Powiedział, że od miesięcy jesteście rozdzieleni, że śpicie w różnych pokojach, że byłaś zgorzkniałą, kontrolującą kobietą. Rozumiem, odparłem bez goryczy. A jednak, czy zgodziłeś się pójść ze mną w moje własne urodziny? Spuściła głowę. Nalegał. Powiedział, że tego dnia wszystko rozwiąże. Ale ty wcale nie jesteś tym, kim mi to opisał. Wiem. Spojrzała na mnie z mieszaniną wstydu i podziwu. Ja też dałem się oszukać, Estela. A teraz chcę, żebym zagrał jego syna, bo mówi, że jest spłukany. Uśmiechnąłem się ironicznie. Może teraz wie, jak to jest zaczynać od zera. Wzięła głęboki oddech i poruszyła. Nie oczekuję, że mi wybaczysz, ale dzięki za to, że otworzyłem oczy. Wstałem spokojnie. Nadal nie umiem przebaczać, ale mogę życzyć, żebyś od teraz miał więcej ci własnej, bo człowiek, który się za tym kryje, kłamie. On nikogo nie kocha. Nawet on sam. Spojrzałem na nią po raz ostatni i wyszedł. Nastąpił punkt zwrotny, ale to był koniec. Był to zwiastun czegoś większego, mojego odro... Kolejne tygodnie zdawały się mijać w zwolnionym tempie. Nie dlatego, że się czegoś spodziewałem, ale dlatego, że po raz pierwszy po prostu oglądałem. On, który zawsze chodził z wypiętą klatką piersiową, teraz szedł zgarbiony, unikając spojrzeń. On, który lubił być w centrum uwagi, wyszedł teraz tylnymi drzwiami. I ludzie zaczęli to zauważać. Najpierw zaczęli się od siebie oddalać jego wspólni znajomi, a raczej jego przyjaciele. Potem wspólnicy z małej firmy, którą założył, z moim nazwiskiem na kontrakcie. Gdy zaczęły krążyć pogłoski o podziale sądowym i niewłaściwym wykorzystaniu zasobów, stracił klientów, stracił kontrakty i stopniowo zaczął tracić swoją pozę. Pewnego dnia odebrałem niespodziewany telefon. Estela? To jest Vera, matka Tiago. Pamiętasz mnie? Oczywiście, że pamiętałem. Był to jeden z najstarszych sąsiadów, zawsze uśmiechnięty, zawsze u jego boku na imprezach w kondominium. Oczywiście, Vera, okej? Tak. Dowiedziałem się, co się stało. Chciałem powiedzieć, że jeśli czegoś potrzebujesz, jesteśmy tutaj. Ja naprawdę myślałem, że jesteście idealną parą. I popatrz, gdybym wiedział, co on robi, nigdy bym nie pomógł w zatuszowaniu tego. Ukrywać? To słowo wciąż odbijało się echem w moim umyśle, ale po prostu podziękowałem mu i odłożyłem słuchawkę. Teraz miało to. Niektóre z jego wieczorów zjazdowych były w rzeczywistości starannymi okładkami przygotowanymi przez przyjaciół sąsiadów. Ale jego sojusznicy też upadali jak kostki domina. Kilka dni później jego prawnik próbował zaproponować mi ugodę. Coś w stylu rzuć wszystko, aby jak najszybciej zakończyć proces. Śmiać się. Po prostu się roześmiałem. Potem wysłałem maila, w którym napisałem, że wszystko zostanie rozwiązane pod kątem sprawiedliwości. Bez pośpiechu, brak hałasu, bez strachu. Zaczął sprzedawać przedmioty. Nowy samochód Mariny zniknął z garażu. Zaczął jeździć autostopem do pracy. Pewnego dnia dowiedział się, że śpi w starym biurze, teraz przekształconym w magazyn. Dom.
To już było moje. Pewnej niedzieli spotkałem go w windzie budynku. Był przygnębiony. Pogniecione ubrania, zmęczone spojrzenia, nieogolone. Cieszysz się z tego? Spytał suchym głosem. Jestem spokojny, odparłem, patrząc mu w oczy. Coś in... Spuścił po raz pierwszy, bez cienia arogancji. Przez kilka sekund widziałam tam mężczyznę, którego kiedyś kochałam, ale tylko na kilka. Gdybym tylko mógł wrócić, zaczął. Ale nie możesz. Przerwałem łagodnie, a w głębi duszy zawsze wiemy, kiedy dokonujemy złych wyborów. Po prostu udaję, że tego nie widzi. Winda wjechała na parter. Wyszedłem pierwszy. Estela, zawołał, zanim przekroczyłam próg. Odwróciłem twarz przez ramię. Przepraszam? Uśmiechnąłem się półgębkiem. Już tego nie potrzebuję. Ty też nie. Ruszyłem dalej. Upadł. Ale nie byłem już częścią upadku. Pierwszy poranek w moim nowym domu był dziwnie milczący. Ale nie tak jak wcześniej. Zapadła dobra cisza. Cisza nowego początku. Mieszkanie było oczywiście małe i nie miało w sobie nic z luksusu czy przesadnego komfortu, na którym tak bardzo sobie cenił. Ale okna wpuszczały słońce do środka. Ściany pachniały nową farbą, a wszystko, co tam jest, był mój. Każdy mebel, każdy obraz na ścianie, każda starannie dobrana poduszka. To było małe zwycięstwo. I krok po kroku kobieta, która przez lata pozostawała w tle, zaczęła stawiać siebie w centrum sceny. Zapisałam się na internetowy kurs przedsiębiorczości. Wzięłam oszczędności, które trzymałam w tajemnicy. Tak, bo kobieta, która kocha, uczy się też ostrożności. I otworzyłam mały biznes. Sklep internetowy z ręcznie robionymi produktami. Naturalne mydła, świece zapachowe, zestawy do pielęgnacji ciała. To było symboliczne. Sprzedałam dokładnie to, czego nauczyłam się na nowo. Dbanie o siebie. Na początku próśb było niewiele, ale poświęciłam się jak nigdy dotąd. Robił paczki z frazami mocyjnymi, ręcznie pisał notatki, każdego klienta traktował tak, jakby był tym jedynym. W ciągu trzech miesięcy miałem już ponad dwieście lojalnych, obserwujących na profilu sklepu. W szóstym roku otworzyłem fizyczne studio, małe i urocze, z tabliczką nad. Zaczynanie od nowa jest darem. Ludzie przychodzili, wchodzili, opowiadali swoje historie. Niektórzy rozpoznali mój głos z zamieszczonych przeze mnie. Inni mówili, inspirujesz i że leczyła bardziej niż jakiekolwiek lekarstwo. Pewnego dnia byłam przy kasie w studiu, kiedy weszła kobieta w towarzystwie małej dziewczyny. Stopniowo zdałem sobie sprawę, że jestem sąsiadem Mariny z dzieciństwa. Kupiła świeczkę, milczała przez chwilę, potem szepnął. Poruszyłaś, wyjechał z miasta. Samotne wychowywanie dziecka nie jest łatwe, ale myślę, że nic jej nie jest. Przyślij ci, powiedziałem, że jesteś najlepszą złą rzeczą, jaka przydarzyła się w jej życiu. Uśmiech. Powiedz jej, że czasami życie niszczy to, kim jesteśmy, by pokazać nam, kim możemy być. W następnych dniach dostałam wiadomość od byłego prawnika mojego byłego męża. Chciał zakończyć ten proces. Był gotów podpisać wszystko. Autoryzowałem zakończenie akcji, ale z symboliczną klauzulą: Nie mógł już używać mojego nazwiska w żadnej umowie, marce, firmie czy sieci społeczności. Nigdy więcej. A ja podpisałem się ze spokojem kogoś, kto nie nosi już w sobie urazy ani strachu. Nie musiałem się. Prawda i czas zrobiły to za mnie. Dziś, gdy patrzę w lustro, widzę nowe zmarszczki, dyskretne cienie pod oczami i inny blask w oczach. To nie jest reklama piękna. To piękno tych, którzy przetrwali i rozkwitli. Kobieta, którą byłam, zasługiwał na uhonorowanie. Kobieta, którą jestem, to moje własne osiągnięcie. Życie ma dziwny sposób zamykania cykli. Czasami spędzasz lata, czekając na przeprosiny. Z drugiej strony, a kiedy w końcu nadchodzi, zdajesz sobie sprawę, że już tego nie potrzebujesz. Tak właśnie czułam się tamtego dnia, kiedy dostałam wiadomość ze szpitala. Marina urodziła kilka tygodni wcześniej, a teraz podczas rutynowej wizyty poprosiła mnie o spotkanie. Przyznaję, zawahałem się, ale coś we mnie mówiło, że to ostatnie nierozdarte ogniwo łączące mnie z przeszłością. Kiedy przyjechałam, siedziała na białej ławce na korytarzu oddziału pediatrycznego. W wózku obok spało dziecko. Chłopiec. Mały, spokojny, z zamkniętymi oczami, jakby śnił spokojnie, nie wiedząc, że urodził się w samym środku trąby powietrznej. Marina wyglądała na szczuplejszą. Włosy miała spięte w niechlujny kok, cienie pod oczami, ale na jego twarzy malowała się miękka. Estela, powiedział wstając. Dziękuję za przybycie. Wiem o tym. Nie mam do tego prawa. Skinąłem głową krótkim gestem. Co chcesz mi powiedzieć? Wzięła głęboki oddech. Chciałem tylko proś o przebaczenie. Naprawdę. Nie przez niego. Dla mnie. Za wszystko, co zaakceptowałem, za wszystko, na co pozwoliłem, żeby się wydarzyło. Owszem, byłam młodsza, ale wiedziałam, że coś jest nie tak. Po prostu udawałem, że tego nie widzę, bo chciałam czuć się przez kochana. Nawet ktoś, kto nie umiał kochać. Przez chwilę patrzyłam na dziecko. Nie jest mu w niczym, szepnęła. I ty też nie masz powodu, by się karać. Płakała. Chciałabym być tak silna, jak ty już jesteś. Po prostu jeszcze się nie rozpoznał. Skinęła głową, ocierając łzy wierzchem dłoni. Zamierzam wychować tego chłopca ze wszystkiego, co mam. Nie chcę, żeby wyrósł na połowiczną pomyłkę. Chcę, żeby to była całość. I szczęśliwy. W takim razie już robisz wszystko, co w twojej mocy. Zostaliśmy tam jeszcze kilka minut. Potem pożegnałam się, lekko dotknęłam ramienia dziecka i wyszłam. Korytarz oświetlało miękkie, niemal złote światło, a ja poczułem się lekko. W drodze powrotnej zatrzymałem się przed lustrem witryny sklepowej, spojrzałem na swoje odbicie. Uśmiecha się. Nie ten wymuszony uśmiech, który obdarzamy, gdy udajemy, że wszystko jest w porządku, ale ten prawdziwy uśmiech, który rodzi się z czystej duszy i cichego serca. Kiedy wróciłam do domu, usiadłam na werandzie z filiżanką herbaty, spojrzałam w niebo i podziękowałam mu za ból, którego mnie nauczył, za miłość, która mnie wyzwoliła, na nowy początek, który przyjąłem. Świat może nie być sprawiedliwy, ale życie, kiedy wybierasz dla siebie, może być niezwykle hojne. A co jeśli zapytasz mnie, czy cofnąłbym się w czasie, aby tego wszystkiego uniknąć? Powiedziałbym nie.
Bo to właśnie tam, tego dnia, z drugiej strony, w którym się odnalazłem. A teraz jestem mój. Nie każda zdradzona kobieta wybiera zemstę. Niektórzy wybierają odrodzenie, a kiedy to zrobią, czuje to cały świat. Ta historia to nie tylko opowieść o zdradzie. Opowiada o cichej sile, o bólu, którego, o miłości, która kiedyś była piękna, a potem zamieniła się w wyzwolenie. Ilu z nas oddało wszystko za kogoś, kto nie umiał tego docenić? Ilu z nas przełknęło łzy, zmieciło odłamki, trzymało świat na plecach. Tylko po to, by w końcu nie jesteś wystarczający. Ale dziś ta historia pokazuje, jesteś więcej, wystarczająco w stanie wstać, odbudować, uśmiechnąć, bez konieczności niszczenia kogokolwiek. A teraz powiedz mi, czy kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś, zmieniło cię na zawsze? Napisz swoją historię tutaj w komentarzach. I powiedz, z jakiego miasta oglądasz ten. Jeśli ta historia poruszyła cię w jakikolwiek sposób, zostaw swoje polubienie, zasubskrybuj kanał i podziel się, bo każda kobieta zasługuje na to, by wiedzieć. Mogłaś zostać zdradzona, ale nigdy pokonana.